Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto cykl o nazwie Puk Puk Otwieram. Otworzymy sobie trzy pakiety kart. No to zaczynamy od podstawowego, klasycznego. I będą co? Powtórki na bank. Epika i legendy nie będzie, to na to raczej nie liczę. Więc wpadną karty takie, które polecą na pył. Dobra. Kolejna paczka. Ha. Nic nowego. Stare śmieci, tak zwane. Karty, które już mam. Oh yeah. No i ostatni pakiet z najnowszego dodatku. Coś na pocieszenie niech będzie, jakiś chociaż epik. Mhm, piętnaście. To mam. Posiadam. To też. To również. No i tak jak tutaj te karty wszystkie ogólnie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!